Siema, tu Fajfaka, to jest film, w którym przedstawię wam niemal pełną historię Roblox Pet Simulator. Podróż zaczyna się w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy marka Big Games wydaje pierwszą odsłonę gry Pet Simulator X. Pet Simulator jeden był ogromnym sukcesem marki Big Games. Gracze mieli do czynienia z grą symulacyjną, która była tak różna od większości. Zaczynało się od wybrania swojego pierwszego peta, który miał atakować coinsy z ziemi, żeby zarobić pieniądze na zakup kolejnych i ulepszonych zwierzaków. A w miarę postępów w odblokowywaniu większej liczby krain pety stałyby się dostępne. W ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin od premiery Pet Simulator zyskał pięćdziesiąt tysięcy graczy online na raz, co pobiło ich poprzednie rekordy. Sukces był bezprecedensowy i kontynuowany jako aktualizacje, a w tym nowe pety, nowe krainy, nowe Game Passy, nowe funkcje, w tym trady i ulepszanie petów na Gold, Rainbow i Dark Matter. Update'y pojawiały się co tydzień, więc zawsze jest coś, na co można czekać i nad czym pracować, ponieważ gra stała się coraz bardziej popularna. Osiągnęli ogromne kamienie milowe, w tym pierwszego października, zdobycie jeden milion faworytów. Jednak ze stałymi cotygodniowymi aktualizacjami i ciągłym naprawianiem błędów, zaczął się pojawiać problem, który polegał na wypalaniu się rozwoju gry, co spowodowało, że Pet Simulator jeden został ostateczną aktualizację drugiego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ludzie, którzy wydali dziesiątki tysięcy Robuxów, nie potrzebowali już Game Passów, które kupili, jednak nic nie można było już z tym zrobić. Jednak to nie był koniec Pet Simulator jeden. Nadchodząca kontynuacja oryginalnej gry była w rozwoju i pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego gra Pet Simulator dwa miała zostać wydana. pierwszego grudnia wszyscy po raz pierwszy weszli do gry. Gra miała zupełnie nowy, świeży smak, nowe pety i świeży wygląd, jednak pojawił się jeden wspólny motyw, który całkowicie podbił reputację gry. Nowością w grze były Memberships V I P, które były jedynym sposobem na odblokowanie trade'ów, do którego dostęp był darmowy po kupieniu tego. Memberships V I P dawały dodatkowe pet equip, dwieście pięćdziesiąt slotów na pety oraz legendarnego peta Phoenix, który był najlepszym petem wtedy.
Chociaż istniały osiągnięcia, w których ludzie mogli zdobywać bonusy za darmo. Gracze byli skłonni wydawać Robuxy, aby być najlepszymi w grze, zamiast normalnie zbierać konisy. Oprócz tego gra miała problem, że musiałeś kliknąć na monetę, żebyś mógł ją odebrać, przez co system A F K został skasowany z gry. Po gorszej reakcji z grą, gra miała tylko kilka niespójnych aktualizacji, które zwykle były pełne błędów. Zanim została całkowicie porzucona, komentarz gracza stwierdza: szczerze mówiąc, chcę tylko, aby Pet Simulator jeden powróciło. Ta gra ostatecznie się nie powiodła. Przez trzy miesiące nie mogę uwierzyć, że czekaliśmy cały rok na grę, która natychmiast została anulowana. Reputacja Big Games i Pet Simulator dramatycznie spadła. Jest to ostatnia rzecz, jakiej spodziewałem się zobaczyć w ten weekend. Nieoczekiwaniu w obu grach Pet Simulator jeden i dwa pojawiło się tajemnicze odliczanie, które odliczało czas do premiery jednej z najpopularniejszej teraz gier. Pet Simulator X. Szum wokół społeczności zupełnie nowej wersji gry był tak samo wysoki jak w przypadku poprzednich gier, a po zakończeniu odliczania i wydaniu gry, odniosła duży sukces dzięki ogromnym youtuberom Roblox, którzy relacjonowali ją.
Co ja zrobiłem?
Społeczność graczy bardzo cieszyła się grą, mimo że gra zawierała pay to win rzeczy, nie była ciągle wpychana ci w twarz i nie potrzebowałeś wydawać pieniędzy do postępu w grze.
Kurde!
Gra pobijała ciągle kolejne rekordy, na przykład sto tysięcy online naraz.
Ale ja powiedział, że
Pet Simulator X miało cotygodniowe aktualizacje, a następnie co dwutygodniowe aktualizacje przez wiele miesięcy, dodając zupełnie nową i przyjemną zawartość, z której gracze będą się cieszyć, jednocześnie bijąc kolejne rekordy osiemset tysięcy graczy online.
to spokojnie. Dobra, jeden. Ej, po drodze zrobiłem sobie to trochę więcej zrobił.
Chociaż w przypadku każdej popularnej gry zawsze pojawiają się kontrowersje, a tu nie było inaczej.
Tym bardziej to dwa razy zrobił. Kurde, ja takiego. Ej, najwyżej to nie ma.
Huge Pety to w tym momencie normalność dla dzisiejszego Pet Simulator X. W końcu zostały dodane aktualizacje z pluszakiem, który był dostarczany z plakietką, która miała napisany kod, który miałeś wpisać w zakładce kody w Pet Simulator.
Jezu, to mi zamówię niestety to
Po wpisaniu go dostawałeś Huge Pet. W oryginalnym Pet Simulator jeden podobnie dodali Huge Cata w maskotce, który był niezwykle dziwny i trudny do zdobycia i podobnie dodali to do Pet Simulator X.
Rozmowy w społeczności Roblox kwestionują wytyczne dotyczące warunków świadczenia usług i zastanawiały się, jak Big Games uchodzą z tym. Z dnia piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wytyczne dotyczące warunków świadczenia usług stwierdzają, że nie można używać osób trzecich do sprzedaży bezpośrednio lub jako pakiet ekskluzywnych przedmiotów. Nie była to jedyna kontrowersja Pet Simulator X z dodaniem Exclusive Egg w sklepie Robux. Gracze aktywnie uprawiają hazard, próbując zdobyć Huge lub Titanic Pety, wydając setki tysięcy Robuxów. Jednak do tego czasu obniżyli cenę Exclusive Egga o połowę, a także rozszerzyli sprzedaż zabawek online. Do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Big Games rozwinęły się, co skłoniło nowy zespół programistów do przyłączenia się do Prestona, aby pomóc w rozwoju gry. Pet Simulator X nadal rozwija się dzięki rekordom na przykład jeden milion dwieście tysięcy graczy online na raz. Tygodniowym aktualizacjom i zawsze pojawiającym się nowym treściom nasi gracze będą nadal doświadczać ważnych i ekscytujących aktualizacji, a baza graczy będzie się powiększać szybciej niż wcześniej. Gra nie tylko ukształtowała sferę simulatorków w Roblox, ale także ukształtowała życie wielu youtuberów. Ale pozostaje pytanie, jak długo jeszcze Pet Simulator X potrwa? Ciągle mówimy o przeszłości, teraz porozmawiajmy o przyszłości. Ostatnio Preston dodaje coraz dziwniejsze rzeczy do Pet Simulator X, jakieś Evolved Pety, czy Pro Trading Plazy, czy Hugeatron i kopalnie diamentów. Wygląda to trochę, jakby Preston nie miał powoli co dodawać do Pet Simulator X. Ostatnio Big Games napisało na Twitterze, że aktualizacje będą pojawiać się co dwa tygodnie. Może to oznaczać, że Preston i całe Big Games pracują nad czymś ogromnym? Tak. W tym samym poście napisali, że mają w zanadrzu kilka ekscytujących planów na to lato. Oprócz tego pojawiły się leaki nowych rzeczy, które mogłyby oznaczać nowy Pet Simulator. Wszystko wskazuje na to, że w te lato pojawi się nowa gra od Big Games. Jeśli ten film Ci się spodobał, nie zapomnij dać subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, a może ja kiedyś będę partnerem Big Games.